Siemanko, siemanko widzowie, z tej strony MATIR258 i dzisiaj będziemy oceniać konto youtuberów i będziemy od 1 do 10. 1 najgorzej, 10 najlepiej. I sorry widzowie, bo długo nie dodałam odcinku, chyba 5 dni albo 6, nie pamiętam już. Ale będziemy dzisiaj, jest w końcu film z Brawl Stars, więc dzisiaj nie będziemy grać na Bowers 3.7, tylko oceniać. I oglądajcie wszystkie, bo no, oglądajcie po prostu. I w ogóle, jeśli oczywiście się Wam spodoba odcinek, dajcie łapkę w górę, subka z dzwoneczkiem i wpadajcie w opis, bo tam są na przykład kanały MATIROWY, MATIROWY Minecraft i Matir Games, które musicie subskrybować, bo dużo osób tych kanałów nie obserwuje. Subskrybuje, znaczy pomyliło mi się z TikTokiem. I tego też. I jeśli chcecie mi zadać pytanko, jaką grę albo z wami pograć, no to wpadajcie pod shortsa. Dobra, ja się dużo już rozwinąłem. Dobra, poczekajcie, tutaj idziemy do ustawień. Nie. Dobra, tabelę wyników, sorry widzowie. Miałem trochę zagwozdkę. Lokalnie i szukamy. Dobra, pierwszy już jest kod Panda. Poczekajcie, tu jest ten. Tu jest ten, poczekajcie, pandy szukamy. Panda. I ile ja go oceniam od 1 do 10. Jak widzicie, ile ma rank 30? Ma 35 rangę. Mocno. Bardzo mocno. Bardzo duży mam rankingowy. Ile ma dobrych gier wygranych. Ma słoneczną drugą sławę świata. I tyle pucharów. I jeszcze ten prosto z dziczy, no tu ja muszę dać, no nie. No to jest bardzo dobre konto. Daję temu 11 na 10, bo serio ma bardzo, bardzo, bardzo dobre konto. I gra od 2017. Od pierwszego roku w Brawl Stars. Ale on gra bardzo dużo. Dobra, idziemy do kolejnego konta, bo jeszcze więcej kont, tylko muszę poszukać, widzowie. Dobra, widzowie, nie mogłem znaleźć klubu, to po prostu tak ocenimy. Chodzimy mojego znajomego Cox, pozdrawiam go. On jest w kolcach Spike'a, czyli u Toriego. I oceniamy teraz konto Tori. To jest bot. No, tytułu gracza nie zdobył. A ja mam już dwa tytuły. Więc bardzo słabo. Ale ma fajne te, jedynkę, no i te.
Te, no te cy. Mi się podoba. Pucharki też dobre. Ta aktualne dobre, dobre. Jest git, ale no pandy konto było lepsze. Więc te konto oceniam tak. Może damy. Kurde, no nie wiem. Dobra, niech będzie 7,5 na 10. Bo myślę, że jeszcze, no jakby to panda miał 100 razy lepsze, no ale. Gra od 2018. Idziemy do kolejnego konta. A i oczywiście tam was zapraszam do mojego klubu, czyli Polska Team. I ja jestem pierwszy, jakby co. Może przebijecie, może nie. Kolejnym youtuberem jest tak, Farel. No i to jest trochę chyba słabsze konto. Ile on ma pucharków? No trochę. No do pandy to mało, ale ma literkę K, C. No nie ma tytułu gracza. Słaba ten ranking. Mógł chociaż mieć mityka. Ja mam. A jest jakaś 25 ranga chociaż? Chyba nie ma. Poczekajcie. No słabe konto jak dla mnie. Niestety to będzie. No niech. No mogłoby być te konto trochę lepsze, ale daję 6 na 10. No są lepsze konta, są lepsze. Dobra, idziemy po kolejnego youtubera. Zobaczcie, pingwiny Damiana się załapali na 200 miejscu. No i bardzo dobrze, bo mi się by nie chciało szukać Damiana. Okej, pucharków no tak nawet spoko ma. Ma tytuł gracza. Fajne tło. Brock, okej. No jakoś nie wiem, czy Brock. Jeden legendarny i ma 30. Tak. Temu kontu za 30 rangę tam Farellowi dałem 6 na 10. To niech te konto będzie miało 7,5. No kurde, coś mi ciągle przychodzi. 7,5 na 10. Tak, ponieważ jest ta 35 uratowała mu rangę. Tak to bym dał Może jakieś 6,5, ale uratowała go ta ranga. Bo dobra ranga ma, no i też legendarna. No i przedostatnim youtuberem tego odcinka będzie Weni. No i on, no to jest super konto. No zobaczcie sobie jego statystyki. Wszystko jest doskonale. Gra od 18. No przecież to jest, jeszcze ma tego kolta, ile... Ja temu daję koncie dosłownie, nie wiem. Te konto dzisiaj wygrało u mnie. Brawo, Weni. Wygrałeś. To oceniam konto chyba 100 na 10, serio. Albo 100 na 100. No, te konto jest bardzo, bardzo, bardzo dobre. Kto zgadnie, jaki to jest ostatni youtuber? Jeśli pomyśleliście o tym, to musicie, to jesteście naprawdę dobrzy. A tym ostatnim youtuberem jest @Matir258. Spodziewaliście się tego? Dobra, tak naprawdę oceniamy swój. Poczekajcie, pójdę tutaj. Zobaczcie, mam dwa tytuły gracza prawdziwe, a tutaj mam 5 no, karnetowych. Takie mam odznaki, spoko myślę. Myślę, że naprawdę dobrze. Pyk. Bardzo fajne ikony mam gracza. Tutaj też. Myślę, że jeden mityk jest git. Saturnowa 2 też jest git. No i statystyki też myślę git, tylko ten trochę solo słabo. Ale jakbym sobie musiał dawać ocenę, to chyba bym dał 6,5 na 10. I dzisiaj wygrał Weni, a ja gram od 2021. No ale widzowie, ja zagram od 2021. Dosłownie brakowało kilka dni, abym miał tego staromodnego Broka. Bo ja zagram w styczniu tam chyba 5 dni później, czy tam 4. Miałem najgorszego pecha. No niestety. Ale oczywiście jak się wam spodobał odcinek, dajcie łapkę w górę, subka ze dzwoneczkiem i do następnego odcinka. Bajo jajo!